Fortnite pojawił się na gamingowym rynku w 2017 roku. Już na krótko po premierze wiadome było, że gra będzie wielkim sukcesem. Tytuł prędko zyskiwał na popularności, stając się wiodącym przedstawicielem rozwijającego się gatunku Battle Royale. Próba czasu zweryfikowała wielu reprezentantów tej kategorii, lecz Fortnite wciąż twardo zajmuje wysokie miejsce we wszelakich rankingach produkcji e-sportowych. Pomimo upływu lat wiernych fanów nie brakuje, a społeczność zgromadzona wokół gry trzyma się bardzo dobrze. Fortnite od początku zachęcał do siebie nowych użytkowników. Tytuł jest darmowy, więc zagrać w niego może absolutnie każdy. Charakterystyczna dla produkcji stała się jej kreskówkowa, przyjemna dla oka grafika. Pozornie może się wydawać, że gra trafi głównie do młodszych pokoleń, lecz starszych graczy też w niej nie brakuje. Reguły w Fortnite są typowe dla wszystkich gier Battle Royale. To format stworzony nieco na podobieństwo tytułowych Igrzysk Śmierci z książki Suzanne Collins. Zawodnicy trafiają na arenę. Rozgrywkę zwycięża ten, kto utrzyma się na niej jako ostatni. By zmuszać graczy do rywalizacji i walki ze sobą, stopniowo zmniejsza się strefa, w której ci mogą przebywać. Unikanie spotkań z konkurentami jest więc możliwe tylko do czasu. Prędzej czy później i tak przyjdzie zmierzyć się z kimś o pozostanie w grze. W takiej sytuacji lepiej być dobrze wyposażonym, dlatego też warto eksplorować mapę, póki istnieje taka szansa. W wielu miejscach rozlokowane są skrzynki z bronią i innymi gadżetami, a najwięksi szczęśliwcy zdołają przechwycić okazyjne zrzuty, które najczęściej zawierają najmocniejsze przedmioty. Fortnite wyróżnia się na tle innych gier Battle Royale mechaniką budowania. Każdy gracz może bowiem stworzyć różnego rodzaju zabudowania, platformy, osłony czy też pułapki, co stale zmienia przebieg rozgrywki. Nie wszyscy gracze byli co do tego przekonani, preferując proste schematy w Fortnite, wobec czego z czasem dodano również tryb z wyłączonym budowaniem. Fortnite to szybka, dynamiczna gra, w której liczą się refleks, spryt, celność i dobry plan na siebie. Można w niego grać w pojedynkę, lecz najbardziej popularne są opcje rywalizacji w kilkuosobowych zespołach. Wtedy to Fortnite wyzwala swoją prawdziwą esencję, gdyż do osiągnięcia sukcesu niezbędna staje się dobra komunikacja. Gracze muszą wzajemnie się osłaniać, wymieniając przy tym między sobą wyposażenie czy dbając o swoje zdrowie. W przypadku powalenia któregoś z kolegów liczy się szybka reakcja, gdyż brak pomocy będzie się równał z eliminacją towarzysza i automatycznym osłabieniem całej drużyny. Dlatego też Fortnite może okazać się treningiem na wielu płaszczyznach. W graczach budzi się po prostu instynkt przetrwania. Muszą oni dokonywać chłodnych kalkulacji, nie porywać się z motyką na słońce, a czasem po prostu odpuścić pojedynczą bitwę dla dobra całej rozgrywki. Cały czas czuć lekko ciążącą presję, do czego każdy się przyzwyczaja. To dobra forma radzenia sobie ze stresem poprzez zabawę. Do tych warunków można szybko się zaadaptować.
W trybie budowania kreatywność i nieszablonowość nagradzają jeszcze wyraźniej. Jest trochę tak jak we wspomnianych wyżej Igrzyskach Śmierci. Zwycięzcą wcale nie musi być pozornie najsilniejszy gracz, który pokonał najwięcej przeciwników. Czasem wygrywa osoba czekająca ze swoim jedynym pojedynkiem do samego końca. Zasady pozwalają na wiele. Warto podejść do rywalizacji z głową i wykorzystać doświadczenie łapane z każdą kolejną rozgrywką. W Predator Games każda szkoła będzie mogła wystawić swój trzyosobowy zespół, który weźmie udział w rozgrywkach Fortnite z włączonym tradycyjnym trybem budowania. Każdy z nich może obrać zupełnie inną strategię, ale na koniec dnia będzie się liczyło tylko to, kto utrzyma się na polu bitwy najdłużej. Najwytrwalsi zawodnicy zostaną nagrodzeni. Trzy najlepsze ekipy zdobędą laptopy Helios 300, komputery Predator Orion 3000 i monitory Predator XB3. Więcej o nagrodach Predator Games 2023 w sezonie pierwszym przeczytasz tutaj. Zachęcamy do śledzenia rozgrywek Predator Games.